Jadą na Radom, zobaczcie. W podartych spodniach, no. Widać? Widać. No, tak się żyje na rencie. Jedziemy do kolegi. O, sobie najpierw do Olsztyna. Później jadę do kolegi do Radomia, a później z nim, jak za starych dobrych lat, jadę nad morze. Cześć, mam na imię Karol. Jestem osobą niewidomą. Moim marzeniem jest poznać świat i podróżować po nim. Chcę poznać świat swoimi zmysłami, węchem, dotykiem, smakiem. Niestety nie stać mnie na taką podróż, więc proszę Was o wsparcie. pięć, dziesięć, piętnaście złotych, a uda osiągnąć mi się ten cel. Link do zrzutki znajdziecie w opisie lub przypięty w komentarzu pod filmami. Zapraszam również do playlisty z kamerą przez świat, gdzie są moje samodzielne podróże po Polsce. Pozdrawiam! No, jedziemy sobie razem. A parę dni po, posiedzę u kolegi. Także mamy teraz godzinę, nie wiem, którą? E, budzik dzwonił, dzwony biły. E, nie wiem, za dwadzieścia może. Siódma. No, miał być killer, a wyszła popierdółka. No. Kurde mordy. Odzwyczaiłem się od chodzenia z plecakiem. Jakoś tak ciężko.
I tu jest mały problem.
Nie wiem, może niewyspany jestem. No dobra, zobaczymy, co będzie dalej. <laughs> Ale jakoś mi ciężko z tym plecakiem się szło. Musimy się dostać jakoś na dworzec w tym Olsztynie.
No, cześć, witam.
O, zobaczcie, samochód zaparkowany sobie. Na, na chodniku przed wejściem. No, ciekawe, czy tu można parkować. Tutaj to nie wiem, czy można parkować, ale chyba nie.
Raczej nie.
No, tak to wygląda. No, rozstawiają tych samochodów, a później trzeba omijać. Dobrze, idziemy na dworzec, zobaczymy, czy do dworca dojdę. Zaraz się kogoś zapytamy, jak tu dojść do dworca. Mam chwilę czasu do pociągu. Idziemy w tamtym kierunku.
Chyba przejście. O, tutaj idziemy tędy. Tędyk. Przepraszam, a tędy to prosto? Kiedyś tak było, że się chodziłem, ludzi pytałem za gówniarza. Przepraszam, a tędy to prosto? Ani żadnego skrętu nie było. Ludzie nie wiedzieli, co odpowiadać. Mówią, ta, proszę pana, tutaj się nic nie dzieje, tu można iść cały czas prosto. Nie wiem, czy to na mnie trąbili, czy nie na mnie. O, trawniczek. Pomijamy. Aha, bo to było przejście chyba. Nie dźwiękowe, tylko takie. Będę sobie szedł przy krawężniku. Zobaczcie, cyferki brajlowskie są tutaj w pociągu, w tym miejscu. No, jedziemy. Zobaczcie. Hm. Czapka przywleczona przez stolik i laska, bo z tego spada. To tu zamontowałem. No, jeszcze godzina i będę w Radomiu. No, siedzę sobie, słucham filmu na słuchawkach w banku, bo nic innego nie posłucham, bo w pociągu coś internetu nie ma. Nie ma zasięgu i słabo to wszystko hula. No, nie bangla. Internet i trzeba czegoś sobie posłuchać offline. No, jadę sobie w autobusie w Radomiu, znowu te głośniki pościszane, a nie wiem, że w ogóle z tym nikt nic nie robi.
A skąd mogę wiedzieć?
Są pościszane, nie wiadomo jaki przystanek, nic nie wiadomo. Bo kierowca wyłącza, ma taki kaprys i wycisza, wyłącza. Tak to właśnie wygląda.
I dowód na to.
No, widzieliście, co się dzieje? Nawet jeździć nie potrafią. Co to za motor? Subskrybuj! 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 Bar Hanoi w Radomiu. Znowu kaczuszka tradycyjnie. Także zjemy sobie kaczuszkę i idziemy na spacer po Radomiu. Troszeczkę odpocząłem i idziemy sobie pospacerować.
Wciągnięta. E, powiem wam tak, bo mi się przypomniało, że kiedyś się tak bałem, e, znaczy bałem, wstydziłem się tak może jeść gdzieś w restauracji, bo to ludzie e, się patrzą czy coś, nie? No to tak raczej nie jadłem gdzieś tam w restauracji, a teraz mam wyjebane na to.
Wszystko.
I jem w restauracji, bo myślę, że jak ja ich nie widzę, to i oni mnie też nie mogą nie widzieć. <laughs> Pozdro. Idziemy dalej na Radom pospacerować, bo jest ładnie, ciepło, nie jest gorąco, ale jest tak w miarę taka temperatura, tak fajnie, chłodno, rzeźko. I idziemy sobie spacerkiem w kierunku dworca. No nie idiota. Aufmachen! Nie działa. Chyba prądu zabrakło. Patrzcie mordy, słupek na dole to samo jest. Kto pomyślał, żeby takie coś postawić na środku schodów? No, czy to mądre jest? No chyba nie bardzo. M- mordy, zobaczcie, będę przez wodę przechodził. Ła! Mordeczki, tutaj taki gość podszedł do nas. No i <clears throat> mówi, że mu najpierw dali papierosa. Mówimy, że nie palimy. E, to dajcie mi pieniądze na, na piwo czy na coś tam. No, chciał. Mówię, że nie mamy. Wiem, że macie, nie mamy pieniędzy. My wszędzie kartą płacimy. Włączyłem kamerę, myślałem, się odsunie, a on dalej tam się mądrzył. No, taka scenka. Nie wiem, czy się gość w ogóle nagrał, bo kamery nie trzymałem w ręku, tylko na szyi. Po prostu guzika wcisnąłem.
Bo nie nagrywaj mnie, powiedziałem.
To odsuń się.
No właśnie.
Ktoś ci kazał tu podejść.
Nie na... Bo jak mnie nagrasz,
A to po co tu podeszłeś?
jak, się, jak mnie nagrasz, to ci kurwa, to będziesz miał kurwa sprawę z
No to będę miał, ale kurwa się odsuń od nas, bo nikt ci nie kazał tu do nas podejść. No, <clears throat> jest po dwunastej w nocy, a ja u kolegi obiad gotuję.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No, czarninę gotuję. Także tak to wygląda. Obiad na pierwszą <laughs> w nocy. Pada, pada sobie, równo raz padnie na kamień. Właśnie. E, <laughs> się rozpadało w tym Radomiu. Idziemy na miasto. Ciepło jest, ale pada. No. Kurczę, co za pogoda. A pisało, że ma przestać padać.
<laughs> Mordeczki, ale jaja. E, myślałem, że kolega mnie stuka w ramię, bo wysiadamy tu z autobusu miejskiego. A nie, to jakiś starszy pan podszedł i mówi tak, e, kolego, ja chciałem zobaczyć, jaki to model harmoniki jest, bo ja też jestem muzykiem samoukiem i ona ma ładnie brzmienie. Ja mówię, że pan co, nie wiem, dokładnie modelu nie znam, e, ale to jest Zajdla. E, one wszystkie stalowe stroiki mają, także to są fajne harmonijki. Się pytał, gdzie można kupić. Ja mówię, nie wiem, bo ja to przez internet zamawiałem, ale tu jest taki sklep Pianola w, w Radomiu. Mówię, żeby się zapytał. <laughs> Poklepał mnie po ramieniu. Mówi, graj, graj dalej, kolego, bo nieźle ci to wychodzi. No, idziemy, troszkę deszczyk pada. No, dotarliśmy sobie na kebaba.
Tu dla pana będzie herbatka do talerza. Już momencik podaję w zestawie. Ostrożnie, bo gorąca. Proszę bardzo.
Dziękuję. No, kolega też będzie jadł. I właśnie tradycyjnie jesteśmy w kab- kabinie, tak, w kebabie Marsimo w Radomiu.
I talerz proszę.
Zobaczcie mordy, hulajnogi, ale pierwszy raz spotkałem, żeby nie była pierdolnięta, tylko gdzieś tam poustawiany po bokach. No, gdzieś tam ktoś sobie ładnie poustawiał. Da, zdaje się, że jednak można. Nie pierdolnąć na środek chodnika, tylko sobie gdzieś ustawić z boku i tyle. Dobra, bo pomyślą, że ja chcę na tym jechać. <laughs> Idziemy. Laczków mordy szukamy. Ja się pytam, yy, bo kobieta mnie się pyta, czego szukacie. Ja mówię, że szukamy yy, butów. Yy, I czy są? A ona mówi, jest to, co widać. Ja mówię, proszę pani, ja nie widzę. Ale przecież są wystawione. No. I taka była gadka. Dobra, zobaczymy, może tu coś znajdę. Mordy, zobaczcie. Klapki se kupiłem w Wisku za dwadzieścia dziewięć złotych. No, to było właśnie moje marzenie, takie od zarania dziejów normalnie, żeby se kupić takie kapcie.
Co ty pierdolisz?
Yy, marzę od nich normalnie od poniedziałku, a już jest czwartek. O, kto pomazał ścianę, ja się pytam.
Graffiti. O. Kolejny dzionek. Dzień bez kebaba, dzień stracony. No, trzeba jeść kebaby, bo od tego się tyje i w ogóle. Także ogólnie jedzmy kebaby. Ale jestem w tej chwili w kebabie w Marsimo i jem sobie kebaba z wołowiną i yy, sos mieszany, mieszany. No, kebab zjedzony, dzień zaliczony. No, ale mordy, ciepło się robi. O, zobaczcie, czapka. Też od subskrybera dostałem.
Kto odjął mi subskrybera?
I co, idziemy, mordy. Kolega się będzie pakował. Eee, idziemy do domu, a może jeszcze gdzieś się przejdziemy do sklepu. Eee, jutro wyjeżdżamy już na o dwudziestej, e, nie, o osiemnastej czterdzieści, o dwudziestej coś w Warszawie, o dwudziestej drugiej pociąg na Świnoujście. I właśnie tak będziemy sobie tam spędzać czas wakacyjny. E, rano chyba trochę padało, nadawali burzę, burz nie było. Ale teraz się znowu gorąco robi, jest takie palące słońce. Słońce, słońce. Kurde, jak ja gadam. Dobra, mordeczki, idziemy na zakupy jakieś. No, siedzimy, czekamy na autobusa w przystanku. No, na siódemkę, która nie gada. Także zostawcie łapkę, subskrypcję, komentarz. Pamiętajcie, mordy, o obserwacji TikToka, subskrybowaniu kanału i mojej rzutce. Bajo. A jutro jedziemy już do Świnoujścia i będą też jakieś relacje na filmikach, na shortach, a jak wrócę do domu, będą relacje nagrywane, filmy pomontowane. Pozdro.